Pragnę dodać, iż odebrana własność Mariańskich nie jest jedyną własnością na terenie Piaseczna, jaką przejęła, zawłaszczyła grupa spod znaku PSS Społem. Grupa ta, nie licząc się z żadną odpowiedzialnością, będąc pewna osłonowych poczynań swoich mocodawców, czyni to wszystko z pełną premedytacją i pełną świadomością. O grupie tej był poinformowany pan poseł Komorowski, pan marszałek Komorowski, osobiście przez Witolda Mariańskiego w złożonym piśmie. I od 11 lutego 2008 do chwili obecnej pan Komorowski nie znalazł czasu na udzielenie jakiejkolwiek w tej sprawie odpowiedzi. Dodaję, iż sprawę zna pani posłanka Ursusa Kidawa-Błońska, notabene wnuczka premiera Grabskiego. Pani ta, z pełnym szacunkiem odnoszę się do niej, próbowała coś tą sprawą zrobić. Jednakże po kilku dniach od sprawy odeszła i do chwili obecnej nie udzieliła ani odpowiedzi, ani jakiejkolwiek informacji. Nadmieniam, iż również biuro poselskie tej pani otrzymało pełną informację i wiele dokumentów w tej sprawie. Sprawę również zna poseł Andrzej Czuma, który całkowicie po wysłuchaniu przez jego syna dokładnie sprawy zalecił mi przyniesienie dokumentu tej sprawy. Jednakże, kiedy przyszłem z dokumentami, pan Czuma niemalże jak na natręta wypędza mnie z lokalu, jaki zajmuje biuro poselskie pana Andrzeja Czumy. W ten oto sposób.